Dzisiaj w Radiu Fiat goście wyjątkowi, więc ja myślę, że nie będę tutaj przedstawiać, tylko oddam naszym wspaniałym gościom pałeczkę.
Witam serdecznie, jestem prezydentem grupy Freedom Riders Częstochowa, a ze mną przybyli
Tomasz Kurpiarz, na razie tylko prospekt.
I Paweł Żyła, już pełnoprawny member.
Choć trzeba przyznać, że ta majowa pogoda nas nie bardzo rozpieszcza, to wielkimi krokami zbliża się do nas czerwiec. Co kojarzy się z czerwcem? Na pewno wakacje, to po pierwsze, ale po drugie również Dzień Dziecka, bo to właśnie chyba dzisiaj o Dzień Dziecka w naszej rozmowie zahaczymy, ale nie będzie to taki typowy Dzień Dziecka.
Tak, już jak sama nazwa wskazuje, czwarty motocyklowy Dzień Dziecka. Więc wiadomo, jak to nazwa pokazała, muszą być motocykle. Dlatego zapraszamy już wszystkich 31 maja, a zaczynamy od zaproszenia dla wszystkich chętnych motocyklistów. Spotykamy się o godzinie 13 na ulicy Żużlowej 4 pod halą na Zawodziu i tutaj w uroczystej paradzie przez aleję, całe centrum miasta przejeżdżamy do marketu budowlanego na Parkitce przy ulicy Okulickiego 16/18. Tam będą liczne atrakcje, a to może już poproszę prezydenta, żeby przedstawił, co tam będzie się działo.
Słuchajcie, jest tam zaplanowane bardzo, bardzo dużo licznych atrakcji, będzie dobra muzyka, są zespoły zaproszone, jest zespół taneczny, zespół Wrzosowianie, jest zespół muzyczny z rano i na sam koniec
Wrong Ideology.
tak, dosyć mocniejsze granie, ale to będzie na sam koniec. No i wiele, wiele atrakcji dla dzieciaków. Będą solistki również z Poczesnej, będą loterie, będą dmuchańce, lody, wata, wiele nagród, zabaw dla dzieciaków. Powiem szczerze, że nie jestem w stanie opowiedzieć o wszystkim, bo wiele rzeczy się będzie tam działo, więc serdecznie zapraszam. Będą również goście zaproszeni, bardzo ważni, bo będzie Włókniarz Częstochowa, będzie UKS Rędziny, będzie Speedway rowery, więc dla każdego coś dobrego, zapraszamy.
Nie da się w pełni o wszystkim opowiedzieć. Myślę, że trzeba po prostu jechać i tego samodzielnie doświadczyć. Natomiast Dzień Dziecka kojarzymy z różnymi aktywnościami, różnymi rozrywkami, ale niekoniecznie z motoryzacją, więc skąd wziął się taki pomysł, żeby to połączyć?
My jako klub motocyklowy Freedom Riders Częstochowa chcemy nieść taką ideę bezpieczeństwa na drodze i no najlepiej tego bezpieczeństwa uczyć już od najmłodszego. No myślę, że motocyklowy Dzień Dziecka, no w ogóle Dzień Dziecka jest dobrą okazją ku temu, a na pewno licznie zgromadzone motocykle no zachęcają do tego, żeby przyjść, zobaczyć, bo będą to naprawdę różne maszyny, od najmniejszych po największe, przez sporty, cruisery, turystyki, choppery, naprawdę no, będzie tego dużo. I oglądając dzieciaki te motocykle, na pewno będą zachęcone też do tego, żeby troszkę zobaczyć nas, którzy chcemy promować tą ideę bezpiecznej jazdy i bezpiecznych w ogóle zachowań na drodze. Więc tak, ale oczywiście no, to chcemy zrobić w formie zabawy, stąd te liczne atrakcje, naprawdę wiele różnych dźwięków popłynie ze sceny, jak słyszeliśmy, wiele zaproszonych artystów, ale też właśnie te kluby sportowe, które no, uatrakcyjną, bo na imprezie motocyklowej nie może zabraknąć włókniarza, gdzie również motocykle, tylko może mniej te widziane na drodze, a bardziej te, które skręcają w lewo na stadionach żużlowych. Będą też ci młodzi adepci UKS Rędziny, gdzie to właśnie małe dzieci, które zaczynają tą przygodę z motoryzacją. No i rowerzyści, speedrowerzyści Lwy Częstochowa, którzy no, trzeba mieć troszkę więcej pary w nogach, żeby tą maszynę uruchomić. My mamy łatwiej, bo mamy swoje silniki, a rowerzyści no niestety muszą mieć to wszystko w swoich nogach.
A przy okazji jest to też taka inicjatywa, żeby te dzieciaki odciągnąć od telewizji, od mediów, od smartfonów, troszeczkę na świeżym powietrzu, troszeczkę ruchu i zachęcenia do wszelkich tych zabaw, które tam przygotowaliśmy z licznymi nagrodami, więc zachęcamy, a tutaj jeszcze kolega może opowie, bo też będzie mała atrakcja w postaci Ochotniczej Straży Pożarnej, ale to już kolega powie.
Tak, będzie jednostka Straży Pożarnej Ochotniczej z terenu miasta Częstochowy oczywiście. Co do tych smartfonów, to myślę, żeby te dzieciaki rodzice zabrali, bo będą na pewno zdjęcia pamiątkowe robione. <laughs> Także w inny sposób będą wykorzystane w tym dniu. Serdecznie zapraszamy, chłopaki strażacy i strażaczki też są, bo są też kobiety, wiem. Na pewno tam pokażą, zaprezentują swój sprzęt, czym dysponują na co dzień. Zdradzę tajemnicę, że jest to jeden z najnowszych pojazdów bojowych w Częstochowie.
Nie zdradzaj, bo to już nie tajemnica.
Mówiliśmy o bezpieczeństwie i tak nie wiem, czy słusznie, ale wydaje mi się, że dużo osób uważa motocykle za bardzo niebezpieczne pojazdy. Jak to wygląda w praktyce? Czy naprawdę one są takie straszne?
Tak, utarło się takie powiedzenie, że motocykliści to dawcy i my się z tym identyfikujemy. Tak, jesteśmy dawcami, ale nie narządów, tylko uśmiechu. I my chcemy te uśmiechy rozdawać, a promować tą bezpieczną jazdę i to bezpieczne poruszanie się po naszych drogach.
Każda inicjatywa, którą podejmujemy, to jest właśnie na zasadzie opowiadania nie tylko tym najmłodszym, ale również naszym kolegom, przyjaciołom, którzy przyjeżdżają na nasze wydarzenie. Rozmawiamy, jak należy jeździć w grupie, co należy robić. To naprawdę każde spotkanie jest konstruktywnym spotkaniem i wymiana informacji jest bardzo ważna.
Ubiór jest bardzo ważny, my również jeździmy w ubraniu, mamy charakterystyczne kamizelki, które nie służą nam tylko do tego, żeby pokazywać te nasze barwy, ale też również do bezpieczeństwa, ponieważ mają elementy odblaskowe, które są bardzo ważne. Podczas jazdy na jednośladzie jednak jest bardzo ważna widoczność. Jazda w pojedynkę, uważam, jest bardziej niebezpieczna niż jazda w grupie, dlatego zawsze staramy się jeździć w grupie.
A co do grupy, no to jak wielokrotnie wyjeżdżamy gdzieś razem, jest jedna osoba, która prowadzi, jest jedna osoba, jeden motocykl, który zamyka, a wewnątrz tych dwóch motocykli, jak się ustawimy na początku, tak jedziemy później cały dzień i się nie zmieniamy.
Tak, no jazda w grupie ma swoje wymagania, pomimo że jesteśmy objeżdżeni i znamy się nawzajem w tej grupie, w której jeździmy, to zawsze mamy przed wyjazdami odprawę, żeby ustalić no, jeszcze konkretne takie zachowania dotyczące danego wyjazdu.
<laughs> Nawet
Zresztą przed każdym wyjazdem jest tak zwana odprawa, na której omawiamy trasę i zasady, które będą obowiązywać podczas przejazdu. Również podczas naszej imprezy 31 maja, podczas spotkania na ulicy Żużlowej, na pewno będzie omówiona zabezpieczenie i jak należy przejeżdżać, bo będziemy przejeżdżać przez ruchliwe drogi centrum miasta Częstochowy, więc to jest bardzo ważne i istotne dla nas.
Tak, będziemy jechać w asyście policji, w asyście straży pożarnej, medyków, którzy zapewnią to, żeby było jak najbardziej bezpiecznie.
Tak mi się wydaje, myślę, że nie tylko mnie, ale jazda na motocyklu to jest coś, co budzi swojego rodzaju respekt i to nie tylko u najmłodszych, również u dorosłych. To już kolejna będzie edycja takiego właśnie Dnia Dziecka. Ale jak to z tym zainteresowaniem jest? Czy to tylko dzieci się garną do tych pojazdów, czy jednak rodzice też coś dla siebie mogą znaleźć?
No myślę, że to tak, tatusiowie tutaj to widać, że to oko błyszczy, ale no, mamy panie, że tak powiem, również się garną. Zresztą u nas w klubie też mamy kobietę, która jeździ na motocyklu. Mamy również swoje małżonki, w moim przypadku bardziej córkę, bo jeżdżę z córką od czasu, kiedy skończyła 9 lat. Jeździ ze mną na motocyklu. My to nazywamy w slangu motocyklowym plecaki, tak? Nasze plecaki, czyli nasze kobiety, partnerki, które z nami jeżdżą no właśnie z tyłu, za naszymi plecami. Ale no, tak jak powiedziałem, są również panie, które no, już prowadzą te motocykle.
Tu powiem więcej, kiedyś nie było tak ogólnodostępnych tych motocykli, te motocykle były również piękne, ale teraz naprawdę ze względu na Różnorodność tych motocykli i naprawdę bardzo duża dostępność, więc i starsi, i młodsi naprawdę zobaczą coś fajnego i każdemu ta iskiereczka wokół albo wspomni sobie, jak dawniej jeździł, albo chętnie będzie chciał kiedyś siąść i przejechać się na tym motocyklu, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne w moim życiu, na pewno bardzo ważne, ale myślę, że każdy, kto spróbuje, to będzie chciał dłużej na tym motocyklu przebywać i jeździć.
No i tu też ślę zaproszenie do wszystkich motocyklistów, którzy nas słuchają, żeby przyjechać 31 maja na godzinę 13 na zawodzie, tam przy hali na ulicy Żużlowej, żeby nas było jak najwięcej, żeby dzieciaki miały jak największy fan i frajdę z tego, że zobaczą taką dużą ilość motocykli, a przede wszystkim taką różnorodność. A myślę, że każdy z nas motocyklistów również ucieszy się tą interakcją przechodniów, jadąc centrum Częstochowy. No, w paradzie nie po raz pierwszy. Zawsze doświadczamy tego, że ludzie do nas się uśmiechają, machają. No my nie możemy machać, bo mamy zajęte ręce, ale odwdzięczamy się klaksonami, rykiem silników. Także no, jest bardzo sympatycznie już podczas samej podróży, gdzie udajemy się na miejsce tej naszej imprezy, zabawy.
Tak sobie myślę, że Dzień Dziecka to nie tylko oczywiście świętowanie, ale to również szansa na taki samodzielny powrót do własnego dzieciństwa. Stąd moje kolejne pytanie. Jak się u was zaczęła ta wyjątkowa pasja? Bo być może w dzieciństwie właśnie.
Od trzykołowego rowerka.
<laughs> To znaczy w moim przypadku to już było takie rodzinne bardziej, ponieważ świętej pamięci mój dziadziuś posiadał WS-kę trzybiegową. Każdy wie, jak to wygląda, marzenie niektórych, bo to był motocykl bardzo, bardzo pożądany w dawnych czasach. I myślę, że tą pasję właśnie przejąłem po dziadku i tak mi już zostało. Była mała przerwa, ponieważ zawiązanie rodziny też jest obowiązkiem, ale na dzień dzisiejszy już jestem dojrzałym mężczyzną, więc myślę, że dorosłem do tego, bo nie ukrywamy, jazda motocyklem jest dla osób naprawdę rozważnych i dojrzałych. To trzeba podkreślić, bo jest to motocykl, który posiada tylko dwa koła i każdy powinien ten pojazd szanować i wiedzieć, że to jest motocykl. Także trzeba bezpiecznie się przemieszczać, bo można się przejechać raz, a tak to można jeździć kilka lat i zwiedzać zakątki świata, Polski nie tylko.
Tak, no my w grupie też mamy takie idee, że no rodzina dla nas jest ważna, nasze obowiązki. No i chcemy tak jeździć, żeby do naszych rodzin zawsze bezpiecznie wracać. Stąd no, promujemy tę ideę bezpiecznej jazdy, co wcale nie umniejsza tego fanu i przyjemności z jazdy i zwiedzania, bo naprawdę odkąd wsiadłem na motocykl, poznałem dużo bardzo atrakcyjnych miejsc.
Ja co powiem do motocykla, jak się zaczęło?
Nigdy nie ciągnął mnie. Nigdy. Od małego nie miałem. Nie jeździłem. Do pewnego momentu.
Aż wsiadłem.
Nie. Dostałem, powiedzmy, pod takiego wirtualnego kopa. Zrobiłem sobie prawo jazdy, siadłem na motocykl. I od tego czasu jeżdżę.
Tak, no muszę zdradzić tą tajemnicę, motocykl uzależnia.
I no co mogę powiedzieć? Żałuję. Żałuję.
Że dopiero teraz.
Że tak późno. <laughs>
Zapraszamy na czwarty motocyklowy Dzień Dziecka razem z grupą motocyklową Freedom Riders Częstochowa. 31 maja, godzina 13, zbiórka motocyklistów, ulica Żużlowa 4, hala na Zawodziu. Uroczystą paradą wyruszamy przez aleje i całe centrum Częstochowy, aby o godzinie 14 spotkać się pod marketem budowlanym przy ulicy Okulickiego 16 przez 18 na Parkitce i tam czekają na nas liczne atrakcje ze sceny, bo mamy wielu zaproszonych artystów, jak i oczywiście wiele atrakcji dla dzieci, takich jak dmuchańce, loterie i na pewno coś słodkiego jak lody i wata cukrowa.
Dziękuję wam bardzo za rozmowę i my jako Radio Fiat również namawiamy do tego, żeby spróbować takiej odsłony Dnia Dziecka. Namawiamy wszystkich rodziców i opiekunów, żeby się wybrać, bo na pewno nie tylko dzieci na tym skorzystają, dorośli oczywiście również.
Zapraszamy całymi rodzinami.
Wszystkich serdecznie zapraszamy.
Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.